Cześć, witam was w piątym odcinku już serii Let's Play Minecraft z Nitro siedem tysięcy jeden, ale to Nitro siedem tysięcy jeden to jest taki dodatek, że to ze mną. Okej, to tak. Mm, w tym odcinku idziemy do Netheru. Nie wiem, szybko, ale no przykro, no, przykro mi, no, też mi przykro. Ja się cieszę z jednej strony, ale z drugiej też szkoda, że tak szybko, bo chciał, chciałem się też nabawić trochę. No tutaj jest sama ta automatyczna farma. I tak, odcinek czwarty pokaże się na jutro, czyli na następny dzień, od, od kiedy już nagrywam odcinek ten. Będę nagrywał w jednym dniu, nagrywam od czwartego do siódmego odcinka. Tak sobie zaplanowałem i później będę miał o wiele łatwiej, bo będzie mniej czasu zajmowało, jak będę nagrywał. Aha, dobra, nie pokazałem wam. To jest mój Nether. Tak wygląda. Tutaj mam wejście do środka, a to, to tak zwane moje węże, tak jak to już nazwałem. To jest tak, wchodzę tutaj i to tam idzie węż, wężową drogą. Czyli jakieś kręte ścieżki, o tak jak tu, tutaj najlepiej to widzieć. Tak, leci krętą ścieżką, tam leci do, do biomu pustynnego, tam w końcu jest, tam na samym końcu. Zbudowałem tam portal, trzy portale ogólnie już tutaj mam. Na moim świecie mam trzy portale i w Netherze mam trzy portale. No może gdzieś indziej, u mnie na moim, w moim świecie też gdzieś indziej jest portal, ale nie wiem tego. Oczywiście muszę się trzymać dróżki, nie muszę po niej iść, ale lepiej, żebym się szedł blisko niej, bo mogę się zawsze zgubić. O, tutaj już jest jeden portal, już wejdzie, wejdziemy do niego i wam pokażę. <clears throat> To jest jeden portal i spawnujemy się w jaskini, co jest dziwne. Pierwszy raz miałem, że spawnowałem się w jaskini. I tutaj mam ładnie, ładna okolica. To, to nie tutaj, tutaj jest ładna okolica, płaski nawet teren. Tutaj, tutaj, tutaj jest trochę płaski, a tam jest górzysty. Jeśli to mi się podoba. To tak. To tak jak u mnie jest na mojej mapce. Tutaj, o, tutaj wszystko już zasłaniałem, żeby było fajnie wyglądało. Dobra, wchodzimy znowu do Netheru. A ja w ogóle nagrywam głos? Żeby znowu nie było takiego fejka jak wtedy. Nie, nagrywam. Okej, luzik. Mm, idziemy naszym wężem.
Wąż to jest fajne, bo pokazuje wszystkie, jak wszystko z Netheru. Jak tutaj wszystko znajdę, jak będę chciał. Na przykład w tą stronę węża to była lawa, ogniste, to, że się nieskończenie pali. O, tutaj jest najciężej. No i tutaj wchodzimy w górę, nie w górę, tylko w jakąś, nie wiem, jakąś szczelinę sobie zrobiłem. Tam jest drugi wąż, długaśny. I właśnie na nim trzeba najbardziej uważać. Weszłem bez, ża- bez żadnego ekwipunku, bo mi żaden ekwipunek niepotrzebny. O kurde, wow. Szturchłem myszką i prawie spadłem. To dobrze, że weszłem bez ekwipunku. O, i tutaj jest najciężej przejść. Ale też tutaj fajne widoki są. Tutaj nie wskoczę. Wskoczyłbym, ale jest lawa, to walnę w to i spadnę. Także jak, jak będzie jakiś... Kiedyś może wstawię save w opisie filmiku. E, to właśnie... Co właśnie jest teraz. Spójrzcie, jeśli chcecie mój save, no to jest właśnie w opisie filmiku. Właśnie to jest jedny, jedna ze specjalnych rzeczy, które dla was zrobiłem w piątym odcinku. Co pięć odcinków będzie save. Może później będzie inaczej. I gdzieś tutaj widziałem właśnie Soul Sand, czyli piasek dusz. O tutaj, o tutaj jest Soul Sand. Tylko troszkę jest netherraku, ale tak to jest sam Soul Sand. O fuck, właśnie o to chodziło. Że jakbym czasami dead, to bym się mógł od razu odrodzić i... I tyle by było. Mam nadzieję, że się odrodzę w miejscu spawnu, bo jeszcze nie dedłem tutaj. O, na szczęście w miejsce spawnu. O, a zawsze jest, jak wracam z, z Netheru, to jest noc. Okej. Tu lecimy znowu. Sorka, że to tak było, ale... Później tam poprowadzę kolejkę. W siódmym odcinku chyba poprowadzę kolejkę tam. I mam nadzieję, że będzie wam się podobać ta kolejka, bo to będzie długie. Ale to naprawdę długie. Hmm.
Dobra. To będzie naprawdę długie, bo o, tutaj całe to, tutaj będzie kolejka, tutaj poprowadzę kolejkę. Najgorzej będzie chyba z tym, że tutaj będę miał poprowadzić kolejkę, a tam do góry. I na zakrętach będzie, nie będzie wyrabiać, ale to chyba później zmienię to. Kolejka na pewno będzie poprowadzona. Bo bez kolejki w Netherze da się przeżyć, ale ciężko jest y, przemieszczać się szybko na przykład z jednego z punktu A do punktu B umieszczonego tysiąc bloków, czyli osiem tysięcy bloków y, w normalnym świecie, bo bodajże jeszcze to działa, że osiem bloków w normalnym świecie, w świecie tym, nie, jeden blok to w normalnym świecie sześć czy osiem bloków, coś takiego. Tak więc osiem tysięcy czy tam sześć tysięcy bloków to jest zawsze trochę szybciej niż tutaj tysiąc bloków, to jest szybciej niż tam yy, osiem tysięcy. Dobra, żeby tylko tutaj nie spać znowu. Tutaj mam, zrobiłem sobie schodki. Tutaj mogę sobie zwiedzać. O, ładnie. Akurat tu jest miejsce chyba do zabicia, nie wiem, o co chodziło. Jak y, tworzyło się, to nie wiem, o co chodziło. Ja tego nie tworzyłem. Fajnie, pierwszy raz jestem tutaj, w tych ruinach, czy co to jest. Lochy chyba jakieś tam dungeonowe, czy nie, nie dungeony, coś takiego, nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to jest. Ale fajnie tutaj wydobędę trochę te, trochę surowców. Użyję sobie ich później do, w jakiejś mojej pewnie budowli. Nic nie dostanę, nie. O, tutaj też jest, tutaj są schodki. To fajnie. O. I schodkami w dół. Tutaj mam farmę. Fajnie, farma jest. Tu jest źródełko lawy. Ciekawe budowle tutaj są. O, tutaj dalej są w dół schodki, tam, tam jest na wprost. Nie, dobra. No, mi się tutaj podoba. I tutaj przyjdę i zbuduję. Może jakąś budowlę tutaj zbuduję w tym świecie. O, teraz wchodzimy do tego po portalu i pokażę wam, gdzie się rodzimy. I z tego, z tego portalu jestem tutaj zadowolony naprawdę, gdyż jest tutaj, są tutaj połączone trzy biomy. I ja mojego domu nie mogę tutaj znaleźć, nie wiem czemu. Góry są jakieś, ale mojego domu tutaj nie ma. Dziwne. Ale dobra, yy, tutaj jest pustynia i ja nie wiem właśnie, jak bardzo ona się... Ojejkuś. To nie ta pustynia, co ja mam.
Właśnie zauważyłem X-y tam daleko. Ale ta pustynia też może być. Pust- zawsze pustynia to pustynia. Gdziekolwiek jest, to ważne, że jest. I to się najbardziej liczy. No i tutaj się zaczyna chyba całkowicie już pustynia. Tak mi się wydaje. Tak. Tutaj już jest tereny pustynne. Sahara tutaj jest. Tak. Sahara tutaj jest. To mnie pasuje. O. I mam już miejsce do wydobywania surowców. Ża- żadnych surowców tutaj za bardzo nie wydobędę, bo <laughs> ciężko wydobyć coś innego, jakieś drewno albo coś takiego na pustyni. Będą tylko kaktusy, e, trzcinę cukrową, właśnie zapomniałem, jak to się nazywa, trzcinę cukrową i no i, i, i piasek, bo piasek, no i może też trochę ym, może też trochę, kurde, zapomniałem, piaskowca, o, piaskowiec właśnie. Dobra, sobie przypomniałem akurat. Ładne górzyste tereny, wody dużo, tu jest chyba morze. Tu jest ładna górka, tu jest czarny cień. Coś takiego. Nie wiem, po prostu chyba się tam nic nie naładowało. A tak normalnie tam jest bloczek, albo nie ma bloczka i dlatego jest taki cień. Sam nie wiem. O, ładnie, bagno. To... Stop, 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 stop. To czemu to jest tam? A bagno jest tutaj? To ja miałem tam też... O kurde, to naprawdę daleko jest. Ile bloków? Tysiąc? Tysiąc... O. Tysiąc sto jedenaście. To nie aż tak... To nie aż taka wielka różnica. Lilie wodne, też fajna rzecz. Liany. Liany też potrzebne mogą być. Do czego to nie wiem, ale może coś później zbuduję. Dobra, nie będę tutaj się zapuszczał daleko. Wiem, ile już ten odcinek trwa. Więc teraz... Psz, albo wyłączę teraz to... Wyłączę teraz nagrywanie, wrócę do domku. No i to, i to będzie na tyle w tym odcinku. Poza odcinkami raczej nie, będę, wydobędę tylko trochę surowców.
Bo właśnie po to jest Nether, żeby wydobywać surowce niespotykane w normalnym świecie. Chociaż raz już spotkałem się w wersji dawnej, nie wiem, w Halloween Update jak był, to jeszcze to dwa razy albo raz, nie wiem, już nie pamiętam tak naprawdę. Chyba dwa razy było, że znalazłem właśnie Nether w normalnym świecie. Ale to było naprawdę, to było dziwne. Znalazłem, a już miałem portal zbudowany. To już niepotrzebny mi był ten taki normalny Nether na normalnym świecie, tylko normalnie już mogłem iść sobie do piekła i tam miałem już nieskończoność. Ja tak to tam już chyba tylko trochę wydobyłem i był koniec. No dobra, to ja tutaj wrócę i teraz właściwie to już się żegnam z wami. Spójrzcie do opisu filmiku, bo już tak, jak już mówiłem, tam jest niespodzianka. Eee, nie wiem, co ja chciałem właściwie, jak to na tą niespodziankę, tak, yy, save'a, Nether i chyba to wszystko. O, tu, tam jest już moja, mój portal. Dobra. Tak, w szóstym odcinku wiem już, czym się zajmiemy, bo już to wszystko mam zaplanowane, do siódmego odcinka mam wszystko zaplanowane i właśnie nagrywam to wszystko na raz, żeby nie zapomnieć. A później to już od ósm-, ósmym odcinku nie wiem, co będziemy budować. Może tego węża? Ale nie wiem, jak on, czy będzie ciekawie wyglądał, czy nie. Może do tego, do tego węża przyda mi się yy, właśnie ten, na pewno nie glowstone, bo glowstone to mi niepotrzebny. Może w oczy wziąć, ale nie wiem, ja naprawdę jeszcze nic nie wiem, jak będzie ten wąż wyglądał w ósmym odcinku. No bo już ter-, teraz już jednak postanowiłem, o, dzień jest, fajnie. Teraz już postanowiłem, że w ósmym odcinku będzie wąż. Tak więc yy, cześć, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I do zobaczenia w szóstym odcinku, który już niedługo, już niedługo będzie. To... No to... Cześć.